Co pokazuje?
C.
Tak? I wskazywał symbole.
Z. Z.
Tak. Zbyszek, spójrz na mnie. Pierwszy gest. Pierwszy gest. Co pokazuje?
Lata.
Poszukaj lalki. Gdzie jest lalka?
Tu.
Dobrze, super. Zbyszek, patrzymy. Co pokazuje?
M.
Miś.
M.
Poszukaj misia. Gdzie jest miś? To jest miś? Tak?
Ta.
Powiedz miś.
M.
Super. Zbyszek, co ja pokazuję?
A to.
Auto, brawo! Gdzie jest auto?
Tu.
Tak, tu jest auto.
A to.
Zbyszek, patrzymy w oczy. Patrzysz, co pani pokazuje, tak?
Ta.
A co to jest?
Byta.
Piłka. Jeszcze raz. Piłka.
Pyta.